Cześć, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. Legion Superbohaterów, Wielka Ciemność, czyli prezentacja, unboxing, a precyzyjniej unfoiling najnowszego tomu kolekcji Bohaterowie i Złoczyńcy, kupionego w kiosku. Ja sobie go teraz zdejmę folijkę, zobaczymy do środeczka. Ten komiks jest to bezpośrednia kontynuacja jednego z wcześniejszych tomów, Nadciągająca Ciemność, o przygodach Legionu Superbohaterów. I jest to, z tego co wiem, najsłynniejsza albo jedna z najsłynniejszych historii odnośnie Legionu Superbohaterów, czyli Great Darkness Saga. Spójrzmy na spis treści, czyli mamy standardowo wstęp i noty o twórcach, Saga Wielkiej Ciemności, czyli Great Darkness Saga, od siódmej do sto czterdziestej ósmej strony, to jest pięć zeszytów z, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, czyli ważne, klasyczne przygody sprzed kryzysu na nieskończonych ziemiach. Później mamy jeszcze annuale, drugi, trzeci, yy, trzeci, który jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku i drugi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego. I posłowie na dwieście trzydziestej pierwszej stronie. Dobra, wstęp. No i tutaj mamy Superbon-, Supermana najwyraźniej. No i to się będzie czytało specyficznie. Ja pamiętam, że jak rozmawialiśmy o pierwszym tomie z Sylwkiem, to jemu nie do końca podeszło. Mi podobało się bardziej, ale jestem ciekawy, jaka będzie nasza opinia, jak już tu ukaże się Darksaid. Przynajmniej tak powinno być. Czyli najbardziej takie klasyczne, najmocniejsze zagrożenie, które możemy mieć w kosmosie, że tak określę, w świecie D C. Dobra, i cóż my tu mamy? No klasyczne rysunki, klasyczna ilość tekstu, bardzo, bardzo charakterystyczne. Tu już mamy numer tego. To jest numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa, a do dwieście dziewięćdziesiąt cztery mamy tą historię. Czyżby tu jakaś linia czasu pokazana była? Tu mamy symbol Green Lanterna, tutaj mamy Supermana. No nie wiem, to jest ciekawe. Lubię ten styl rysowania, często mi ten styl narracji pasuje, więc bardzo jestem ciekawy, jak to się będzie o For Darksaid. Najważniejszy złol, złoczyńca, jaki jest w świecie D C. Troszkę z tego strony jest. I tutaj mamy przeklęte słowa, przeklęte obrazy. Takie mini posłowie Nicka Jonesa wrzucone w środku. Hmm, ciekawe. Bardzo klasyczna kreska. Sporo czytania będzie z tego, co widzę. Tu mi się... O, w czerni obrazy. Fajnie, fajnie to wygląda. Znowu Darksaid? Okej.
Zobaczymy, bo klasyczne komiksy lata osiemdziesiąte coraz bardziej lubię. Szczególnie w zestawieniu z tymi bardziej współczesnymi. Dobra, posłowie Paul Levitza i co następne, czyli znowu klasyki. Green Lantern z y, sektora kosmicznego dwa tysiące osiemset czternaście oraz Legenda Aquamana. No cóż, tak to się prezentuje, sporo stron. Dość gruby komiks klasyczny. Tak jak mówiłem, na omówienie zapraszam na kanał Sylwek. No, ja jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie. Paul Levitz, Keith Giffen to klasyczni twórcy właśnie lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam na kanał Sylwek na omówienie. Z mojej strony to wszystko. Powtarzam się oczywiście. Trzymajcie się. Cześć.